Dzień dobry, nazywam się Bartłomiej Radziejewski i zapraszam serdecznie i witam w Pomówmy Realnie, programie, w którym rozmawiamy o sprawach strategicznych z osobistościami życia publicznego. Dzisiaj kontynuujemy nasz przedwyborczy cykl rozmowy z przedstawicielami najważniejszych partii politycznych w Polsce na temat ich wizji polityki zagranicznej i bezpieczeństwa. Dzisiaj z wiceministrem spraw zagranicznych Pawłem Jabłońskim. Dziękuję, panie ministrze, za przyjęcie zaproszenia. Proszę łaskawie powiedzieć, o czym dziś porozmawiamy.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Mam nadzieję, że rozmowa będzie ciekawa, bo tematy są ciekawe. Przede wszystkim bezpieczeństwo i polityka międzynarodowa, zarówno ta związana bezpośrednio z agresją Rosji na Ukrainę, ale też zagrożenia zmianami politycznymi w Unii Europejskiej, relacje z naszymi sąsiadami, relacje ze Stanami Zjednoczonymi. Więc sądzę, że tematy ciekawe i mam nadzieję, że będzie to dla Państwa interesujące poznać naszą wizję na trzecią kadencję.
Zapraszam serdecznie, bądźcie Państwo z nami.